Cześć, nazywam się Ania. Dzisiaj jest piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, niedziela i dokładnie tydzień temu postanowiłam, że zacznę nagrywać podcast. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć, jak podjęłam tę decyzję, ponieważ nie była ona zaplanowana, a raczej spontaniczna, jak większość w sumie rzeczy w moim życiu. I no po prostu chcę Wam przedstawić kulisy podjęcia tej decyzji oraz e, plany na ten podcast. Co chcę nagrywać, o czym opowiadać, jakie mam plany na najbliższe tygodnie. Na pewno chciałabym zacząć od tego, że teraz jest dosyć wyjątkowy czas spowodowany pandemią koronawirusa. Większość z nas siedzi w domu i tak też jest w moim przypadku. Od ponad trzech tygodni pracuję zdalnie i wyszłam tylko trzy razy do sklepu. Mam nadzieję, że zrobiłam teraz takie zapasy, że na trzy tygodnie mi starczy. Ten czas jest dla mnie dosyć, myślę, dobry, zaskakująco, ponieważ ja jako ekstrawertyczka mam pełno energii, zawsze nie było pełno i praktycznie w domu tylko spałam, a teraz cały mój czas spędzam w siedemnastometrowej kawalerce w Warszawie, ale właśnie daję sobie radę i jest mi dobrze. Staram się wykorzystywać ten czas najlepiej jak mogę i stwierdziłam, że skoro mam tyle wolnego czasu, nie tracę go na dojazdy, spędzanie czasu właśnie w komunikacji miejskiej, czy przygotowywanie się, malowanie, układanie włosów i tak dalej, to będę mogła w końcu zająć się rzeczami, nad którymi się zastanawiałam, ale nie mogłam ich zacząć, ponieważ nie miałam czasu albo pojawiały się jakieś inne wymówki. Wprawdzie o podcaście nie myślałam nigdy, ale takie pokrętne drogi doprowadziły mnie do podjęcia takiej, a nie innej decyzji. No zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Ja póki co nie mam ani nazwy podcastu, nie mam zdjęcia profilowego, nie wiem, na jakiej platformie będę go publikować i w ogóle czy go opublikuję. Ale skoro tego słuchacie, to znaczy, że jednak mi się udało. Ten tydzień poświęciłam na to, aby dowiedzieć się czegoś więcej o samym procesie nagrywania podcastów. Przesłuchałam sobie dwa odcinki Michała Szafrańskiego. No i stwierdziłam, że będę kuć żelazo póki gorące. Na razie mam motywację, zapał, więc nagrywam, a potem zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Na pewno chciałabym zacząć od tego, że ja odkryłam podcasty kilka miesięcy temu i je pokochałam. Są fajną alternatywą dla filmików na YouTubie, ponieważ nie trzeba patrzeć w ekran. Ja już wystarczająco dużo czasu spędzam przed komputerem, w pracy, ale też w takim czasie wolnym. Dużo korzystam z telefonu czy właśnie laptopa, dlatego podcast jest dla mnie taką odskocznią. Dużo też słuchałam podróżując komunikacją publiczną A teraz po prostu biorę herbatę do ręki i sobie słucham, żeby się po prostu odciąć. I też fajną jest, kwestią jest to, że można też robić dwie rzeczy naraz. Ja czasami myję naczynia i właśnie sobie kogoś słucham. Podcasty, które bardzo lubię, to jest Owsiana, jej drugi kanał Oczytana, Karolina Sobańska, dział zagraniczny, Michał Szafrański, wcześniej wspomniany. No i tak myślę, że w sumie przydałoby się znaleźć coś anglojęzycznego. Ale wracając do meritum, to po prostu podcasty od kilku miesięcy jakoś są w moim życiu. Druga kwestia jest taka, że obecnie czytam książkę Jakiego koloru jest Twój spadochron? Jest ona skierowana do osób, które szukają pracy albo chcą zmienić zawód, bo jej celem jest znalezienie pracy, która przyniesie Ci pełnię satysfakcji. Zanim autor przedstawia najlepsze metody znalezienia pracy, przygotował on kilka zadań, które pomogą czytelnikowi poznać samego siebie. Ja właśnie takie jedno zadanie wypełniałam. Polegało ono na tym, że z listy ponad dwustu czterdziestu czynności trzeba było wypisać te, które umiem robić. Ja tak zrobiłam, wypisałam kilkanaście. Następnym krokiem było wybranie pięciu z nich, które najbardziej kochamy robić. Ja w sumie no, nie dokończyłam tego zadania, ale przeglądając te czynności, bardzo zapadła mi w pamięć jedna z nich, a mianowicie opowiadanie. Stwierdziłam, że ja naprawdę lubię opowiadać przede wszystkim o moim życiu, moim doświadczeniu. Taka myśl się pojawiła i koniec. Nic więcej się z tym nie wiązało. Kolejną kwestią było to, że akurat sprzątałam dzień wcześniej komodę i znalazłam tam wiele różnych ciekawych rzeczy, między innymi kable, ładowarki, ale też mikrofon do telefonu, który zakupiłam, ponieważ chciałam zostać youtuberką. To się nie udało, może kiedyś o tym opowiem <laughs> bardziej, więcej, ale mikrofon został. I wtedy też pojawiła się taka jedna myśl w mojej głowie, że fajnie, gdyby ten mikrofon się mi jeszcze do czegoś przydał, bo przynajmniej te pieniądze nie zostaną wyrzucone w błoto. Ten e, mikrofon naprawdę jest nowiusieńki, wyciągnięty jedynie z pudełka. Nawet kable nie są podczepiane i tak dalej. No i to jest jakby trzeci element. A czwarty pojawił się następnego dnia. Jedną z moich rzeczy, które zawsze chciałam robić, ale nie miałam na to czasu, było prowadzenie konta, profilu na Instagramie, takiego podróżniczego. Ja już miałam konto założone jakiś czas temu i dodałam kilka zdjęć. Jednak gdy wróciłam już do Polski z moich podróży, to zapomniałam o nim i pewnie uważałam, że jakby nic ciekawego w moim życiu się nie dzieje i nie mam czego dodawać. I chciałam ten profil zreaktywować właśnie w marcu tego roku, ponieważ miałam wycieczkę do Sankt Petersburga. Jak się możecie domyślać, nie doszło do niej ze względu na obecną sytuację.
I no co, nie mogłam ruszyć z moim kanałem, znaczy, przepraszam, profilem, ale stwierdziłam potem, że no w sumie mam wszystko, czego potrzeba. Mam już założony profil, mam telefon, mam bardzo dużo zdjęć z poprzednich podróży, które po prostu leżą mi na dysku. Jest to kilka tysięcy, bo ja bardzo lubię robić zdjęcia. I leżą zakurzone, nigdy nie ujrzały światła dziennego, więc no trzeba coś z tym zrobić. Mam po prostu zdjęcia, no i będę udostępniać je od czasu do czasu. Oprócz tego nauczę się trochę edycji zdjęć. Dodatkowo mam już wcześniej zakupione e-booki o tym, jak wykorzystywać hasztagi. Mam tak właśnie nawet takie zbiory hashtagów tematycznych, więc stwierdziłam, że mam, mam różne narzędzia, więc sobie popróbuję, poeksperymentuję i zobaczymy, jak będzie. I postanowiłam właśnie, że dwa razy w tygodniu będę dodawać post na Instagrama. We wtorek, środę i niedzielę. I to była niedziela. Byłam w trakcie pisania postu, miałam wybrane zdjęcie kota. I napisałam post, ale potem mi się przypomniała pewna anegdota związana ze zwierzętami. Zaczęłam ją opisywać. Ale stwierdziłam, że w sumie no ta anegdotka nie za bardzo pasuje do zdjęcia i myślę, że byłaby fajna, ale to nie pasuje tam. No i coś muszę z tym zrobić. Pomyślałam, że no taka anegdotka nie może się zmarnować. Do postu jej nie dodam i trzeba może znaleźć jakiś inny sposób, w który mogłabym ją przekazać, opowiedzieć. I wtedy te wszystkie elementy, o których Wam właśnie wspomniałam, ułożyło się w jedną całość i stwierdziłam, że dobra, skoro uwielbiam opowiadać i gadać, a że mieszkam sama, no to nie bardzo mam z kim rozmawiać, więc po prostu tą swoją miłość do opowiadania i mówienia przeleję na podcast, ponieważ mam już mikrofon, mam telefon, na którym mogę nagrywać, mam content, ponieważ stwierdziłam, że dobra, wiele jest takich kanałów podcastowych, eksperckich, ludzie opowiadają właśnie o firmie, o biznesie, o zdrowym stylu życia i tak dalej. No ja nie czuję się na siłach, aby być ekspertem w jakiejś dziedzinie, ale wtedy sobie pomyślałam, że w sumie jest taka jedna rzecz, w której jestem ekspertem i jest to moje własne życie. Uważam, że mam takie szczęście do śmiesznych sytuacji. Zawsze mi się jakaś przygoda przypanoszy. Może kogoś to rozśmieszy, wywoła uśmiech na jego twarzy. A jak są jakieś osoby, które mają podobne problemy, to wtedy będą wiedziały, że nie są same. Nie tylko je spotyka pech, może no nie pech, te śmieszne sytuacje nie tylko ich spotykają i poczują się raźniej.
Na tym podcaście chciałabym Wam opowiadać o śmiesznych wydarzeniach z mojego życia. Jakieś anegdotki, przygody, które mi się natrafiły. Nawet spisałam sobie kilka pomysłów, no i nazbierało się ich troszkę, więc mam nadzieję, że na kilka przyszłych odcinków mi się te historyjki przydadzą i będę mogła Wam je opowiedzieć. Nie mam żadnych oczekiwań. Co do podcastu, będę nagrywać, mówić, a czas pokaże, co się wydarzy. Nawet jeżeli nie będę tego kontynuować, to zapewne wyciągnę z tego jakąś lekcję, czegoś nowego się nauczę i jakoś ten czas kwarantanny produktywnie i efektywnie spędzę. Bardzo Wam dziękuję za posłuchanie mnie. Mam nadzieję, że się zbytnio nie nudziliście i widzimy się niedługo. Do usłyszenia. Pa!